Dzień dobry, dzień dobry, witam bardzo serdecznie, drogie baranki. To jest czytanie na luty 23 roku dla Was, moi drodzy. Zobaczymy, jaki ten miesiąc będzie dla osób spod znaku barana. Oczywiście dla wszystkich osób, które się jakoś identyfikują z tym znakiem, to znaczy patrzymy na barany słoneczne, księżycowe, ascendentalne, wszystkie osoby, które tutaj szukają dla siebie informacji, przekazu. Pamiętajcie, to jest czytanie ogólne, ono może rezonować z Wami, może nie rezonować, różnie to bywa. Traktujcie to przede wszystkim jako inspirację, jako taki przekaz, który ma naświetlić tematy. One nie będą trwały przez cały miesiąc, to może być, wiecie, 4 dni tego miesiąca. Jako przekaz wspierający, jeżeli macie poważne jakieś tematy, one wymagają osobistej konsultacji, zapraszam do siebie. Piszcie na maila, możemy umówić się na rozmowę albo na takie czytanie właśnie w formie filmu. Dobrze. A, pomyliłam się oczywiście, bo ja na początku w tym miesiącu wyciągam afirmacje dla każdego znaku. Także i dla Was wyciągnę. Proszę o przekaz afirmacje na luty 23 roku dla baranów. <laughs> Dla osób spod znaku barana. Dobra. To. Przekaz dla osób spod znaku barana. Moja przestrzeń życiowa jest doskonała. Wiem, że mieszkam w cudownym miejscu, znajduję tu spełnienie wszystkich moich potrzeb i pragnień. Lokalizacja jest cudowna i odpowiada mi cena. W tym miesiącu dobrze by było zająć się swoją przestrzenią tu, gdzie przebywacie, podnieść energetykę, oczyścić jak trzeba, może remonty, może jakieś sprzątanie i tak dalej, uporządkowanie relacji rodzinnych i w ogóle energii w domu. Dobra. No i lecimy z czytaniem tarotowym. Luty 23 dla baranka. Piątka mieczy. No to pokazujecie się jako dosyć tacy zdeterminowani w ogóle. Tutaj mamy walkę ze smokiem. Trochę nierówna walka, zobaczcie, ale jakoś sobie radzi ta postać. A inne osoby uciekają. To może być poczucie zdrady, może być takie poczucie, że kurde, ktoś mnie nie wspiera, ja muszę walczyć z kimś, muszę tę osobę przekonać, nie mogę na kogoś liczyć. Może to właśnie po to jest. To może po to jest ten miesiąc, żebyście uzmysłowili sobie, że dacie radę sami, żebyście zobaczyli, tak sprawdzili się, w jakim miejscu jesteś obecnie, co możesz, co potrafisz, na co cię stać.
To może być trochę też próba sił, mam wrażenie, z kimś, jakbyście się próbowali. Piątka mieczy mówi o tym, że nikt tutaj nie wygrywa. W tym sensie, że ktoś czuje się zdradzony, ktoś traci przyjaciół, przyjaciele kogoś tracą, coś jest nie w porządku, coś musi odejść. Tu nie ma takiej historii, że wilk syty i owca cała. Ktoś zawsze jest niezadowolony, ale no czasami tak bywa. No life is hard, full of zasadzkas, brutal. Więc no to jest cena, którą trzeba ponieść czasami. A wy jesteście wasie kielichów. No ten miesiąc nam pokazuje same nowe początki. No weź się wyostrz. Asie kielichów. Wow, zapanowała światłość. Nowy początek, zakochanie, zauroczenie. Ja czuję to jako walkę o swoje marzenia. Zawalczę, zrealizuję, nic mnie nie pokona. W imię miłości, w imię marzeń, w imię ideałów. Walczycie. W waszej głowie, kochankowie, no moi mili, dla niektórych to jest walka o miłość. Żeby nie stracić tej miłości, żeby nie stracić ukochanej osoby. Dla innych osób to jest wybranie, żeby się nie podporządkować komuś, żeby nie dać się komuś, nie wiem, zdominować, usidlić, by ktoś nie wpływał na wasze decyzje, byście mieli swobodę. No i mamy tutaj trochę nieporozumienia. Może być tutaj z małżonkiem właśnie próba sił, przekonania. Uważajcie, żeby nie przenosić może pracy do domu, żeby wasz dom nie był wypełniony konfliktami i napięciem. Zauważcie, że owszem, możecie mieć jakieś tam sprzeczne interesy, ale ten as kielichów to jest wyrozumiałość, to jest miłość, to jest bliskość. Dobrze by było jednak to jakoś tam, wiecie, uwzględnić. To jest też wybaczenie, zrozumienie, pogodzenie się też z czyjąś decyzją. Ale w podstawie mamy pazia mieczy. Wy się nie zgadzacie, wy macie obiekcje, wy macie ale. No powiem wam, że dosyć kłótliwa energia. Potrzeba tu wybaczenia. Potrzeba tu więcej łagodności, więcej zrozumienia. Wy potrzebujecie zrozumienia od kogoś, ktoś od was, ale no niestety problem leży w tym, że nie mamy wspólnego mózgu. No. Chciałoby się, żebyśmy wszystko widzieli tak samo. Tu może chodzić o partnera, partnerkę, ale może też chodzić o partnera biznesowego, ważną osobę w waszym życiu, dziecko. I ta różnica charakterów i różnica perspektyw pokazuje się jako problematyczna przede wszystkim.
I na to wszystko trzeba cierpliwości, zrozumienia i uzdrowienia. Do przeszłości odchodzi król denarów. No i to taka stabilna sytuacja, niezmienna. Przychodzi wisielec. Okej. Myślę, że ustępujecie, myślę, że trochę zmieniacie perspektywę, myślę, że zmieniacie też sposób bycia, rozmowy. Te osoby, które bały się konfrontacji, zaczynania jakiegoś tematu, mogą właśnie bardziej otwarcie pokazywać swoją własną perspektywę, mówić o tym, no dobra, dobra, ale ja myślę inaczej, ja inaczej potrzebuję, ja mam inną wizję, ja mam inne doświadczenie i mam inną wiedzę. I to też jest wartościowe i to też powinno zostać uznane. Z drugiej strony, jeżeli była tutaj bitka i walka, to może być większe zrozumienie dla drugiej osoby i takie właśnie wycofanie się, obserwowanie, dobra, dobra, no to jestem ciekawa. Co ty masz w głowie, drogi człowieku? Mężu, żono, dziewczyno, dzieciaku i tak dalej, no nie? Wyzwanie, cesarzowa, odpowiedź, sprawiedliwość. Kurde, powiem wam tak. Tu wyzwaniem może być dosłownie matka, żona, teściowa, ale nie dosłownie. Mam wrażenie, że to jest taka energia matrony. Ja wiem najlepiej, ja się wszystkim zajmę. Albo to wy to macie, albo druga osoba, no nie, bo to może być różnie. I tu bardzo potrzeba zrównoważenia tej sytuacji, bo tu nie ma partnerstwa, nie ma równości. Ktoś uważa, że jest mądrzejszy, dojrzalszy, wie lepiej, że jakby z większą też odwagą wyraża różne opinie, a druga osoba jakby schodzi na dalszy plan i gdzieś trzyma w sobie. I sprawiedliwość mówi, nie, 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 to trzeba wyjaśnić, to trzeba naprostować. Jeżeli mówimy o osobie, która tak bardzo protekcjonalnie do Was podchodzi, jak do dzieci, jak do małych, głupich, niedoświadczonych dzieci. Oj, oj, ten biedny baranek, jaki on jest po prostu głupiutki. To sprawiedliwość jest bardzo ostrą energią. To stoi obok pazia mieczy. Ja bym nie przebierała w słowach. Ta piątka mieczy, pomimo całej miłości, pomimo tego asa kielichów, raczej karty mówią, żeby nie przebierać w słowach i bardzo przywołać do porządku taką osobę, która by tak do Was podchodziła, bo wiecie, to zabiera poczucie jakby własnej kompetencji, sprawczości Wam. To nie powinno mieć miejsca.
Ten as kielichów to może być też odblokowanie się emocjonalne wasze, ale to odblokowanie następuje, jak sądzę, przez złość, przez wyrażenie złości. Są problemy na niwie dziecko, matka. No. Może być. Może być i tutaj no, trzeba dużo miłości. Bo na razie nie widzę szansy na to, żebyście byli na, jak to się mówi, tej samej stronie z angielskiego, żebyście rozumieli swoją perspektywę, żeby doszło do takiego właśnie pojednania. Dlatego tu trzeba dużo miłości, żeby cholera nie znienawidzić. <laughs> Żeby móc dalej obcować razem, bo chyba tak będzie, no nie? Że będziecie dalej obcować. Wasza największa siła, słońce. Powiem jeszcze tak, jeżeli tutaj mówimy o jakichś problemach pracy, mobbing i tak dalej, gdyby to miało miejsce, no to rada jest taka, żeby zacząć działać prawnie w tym temacie. W co kierować? Słońce i szóstka denarów. Powiem Wam tak, tu trzeba zachowywać się adekwatnie do sytuacji. I to jest największa Wasza siła, czyli jeżeli sytuacja wygląda tak, że ktoś Was do czegoś, nie wiem, przymusza, że ktoś stawia Was w niekomfortowej pozycji, cokolwiek, to wy reagujecie na to adekwatnie. No i tu trzeba zapytać się, no to jaka reakcja będzie adekwatna? No nie? Jest tutaj duża otwartość na jakąś ugodę, na porozumienie. To nie wygląda, jakbyście wy chcieli jakiejś wojny, kłótni i tak dalej. Tylko że musi dojść do momentu, kiedy obie strony będą tego chciały. Przejdźmy może trochę do innej interpretacji. Tu jest trochę walka o ochronę swojego marzenia, o to, żeby... I sądzę, że to jest zawodowo, biznesowe, tutaj w grę wchodzą pieniądze, ewentualnie poczęcie dla niektórych osób. I tak, jeżeli chodzi o poczęcie, to bym powiedziała, że potrzeba tutaj specjalistów. Dla niektórych osób to już może być jakieś leczenie niepłodności i tak dalej. I też rada jest taka, żeby oczywiście dwójka partnerów była w to zaangażowana, czyli badania i tak dalej.
Jeżeli chodzi o ochronę jakiegoś marzenia typu praca, biznes i może myślicie o tym, czy to da się utrzymać, czy sobie poradzę, czy rozpoczynać działalność, czy ją zawieszać, co dalej, to też radziłabym, żeby zwrócić się do, nie wiem, doradcy finansowego, radcy prawnego, cokolwiek, zainwestować, jak to się mówi, trzeba włożyć, żeby wyjąć. Trzeba zainwestować pieniądze w jakieś doradztwo i wiedzę, taką poradę fachową, żeby później nie tracić na tym pieniędzy. Karty oczywiście też zachęcają, żeby inwestować w pracę, szczególnie osoby mocno sfokusowane na karierze. Nie chodzi mi o takich zwykłych etatowych pracowników, co pracę traktują po prostu jako źródło dochodu. Tam nie ma specjalnej pasji. Pasję macie po prostu po godzinach pracy. Mówię do tych osób, które się mocno identyfikują przez pracę, utożsamiają się ze swoim czy zawodem, profesją, czy no wiecie, o co chodzi. To tutaj trzeba by było inwestować w jakieś kursy, w narzędzia jakieś, też może jakieś unowocześnienie. Największa wasza siła to już było, dobra. Jest tutaj optymizm, jest odwaga, chęć do współpracy, ale tak jak mówię, to jest też taka jasna sprawa, czyli jak ktoś nie chce współpracować, to wy też nie wchodźcie w to. Jak ktoś chce, no to pewnie, no to jasne. Chodzi o to, żeby być w tym samym miejscu. I ważne jest, żebyście mieli taką elastyczną perspektywę przy tym wisielcu. Zobaczyli, o co chodzi tamtej osobie, dlaczego ona się przy czymś upiera, dlaczego nie, co to jest za zachowanie, co jest nieuniknione, co najprawdopodobniej będzie się działo. Siódemka kielichów. Aż dołożę jeszcze jedną kartę do tej siódemki kielichów. Szóstka buław. Kurde, uważałabym na takie jakby fasadowe zgody. Że ktoś niby się godzi, idzie na rękę, ale tak naprawdę to w ogóle myśli co innego. Ktoś przytakuje, tak, tak, ja to zrobię, zrobiłem, tak, ja wiem, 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 ale nic za tym nie idzie. Ja bym tutaj, jeszcze obok jest wisielec, wstrzymała się z takim świętowaniem i zobaczyła, okej, dobra, czy coś się zmienia, czy do drugiej osoby faktycznie dotarło.
Czy ten ktoś mnie nie zbywa, przytakując albo, nie wiem, no, jakoś tak, nie wiem, ugładzając sytuację, zakopując po prostu problem pod dywan, nie chcąc dalej się kłócić czy dyskutować. Mam tutaj ogromne poczucie takiego potraktowania protekcjonalnie, poklepania po pleckach i powiedzenia, no tak, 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 no. I myślę, że mogłoby to Was rozsierdzić, pomimo tej całej właśnie miłości, która tutaj jest pokazana. Powiem jeszcze tak. Wasze marzenie jest możliwe do zrealizowania, ale potrzebujecie w tym wsparcia, jakiegoś nakierowania, jakiejś porady. Co Was może zaskoczyć w sposób pozytywny? Pieniążki. Nasze kochane pieniążki, pieniążki. Dziesiątka denarów to jest bardzo dobra sytuacja finansowa. Tu mamy sprzedaż generalnie, słońce, szóstka denarów, wymiana finansowa, fajne zakupy, okazje, sprzedaż, pieniądze, kręci się biznes, interes się kręci. Jest git, jeżeli o to chodzi, to jest też stabilizacja. Jeżeli chodzi o domy, remonty, to może być jakieś dopięcie tego, zwieńczenie, bo to też jest koniec jakiejś działalności na płaszczyźnie materialnej. Fajne zakończenie. Możecie się tego nie spodziewać, bo to jest niespodzianka. Możecie myśleć, że dłużej to zajmie, a jednak jakoś tak cudem ten czas się wydłuży, skróci, ktoś załatwi coś szybciej i będzie fajne zwieńczenie, zakończenie spraw zawodowych, rozstrzygnięcie szybciej niż byście się tego spodziewali. Powiem Wam jeszcze tak, z tego rozkładu można by było odczytać spór prawny o pieniądze. Rada taka, żeby dążyć do ugody, do jakiegoś polubownego załatwienia sprawy. I podsumowanie tego miesiąca, trójka buław. Ja sądzę, że wydarzy się to, czego się spodziewacie, czego wypatrujecie. Tak jak mówię, to całe spełnienie marzeń, dopięcie planu do końca, jakieś porozumienie, dogadanie się. To nie obywa się bez trudności. Tu trzeba faktycznie ten gruz przewalić, trzeba porozmawiać. Tu mogły być też kłótnie, napięta atmosfera, owszem, ale nie ma tego... Ojojoj, sorki. Się odpiął mikrofon. Nie ma tego złego, ponieważ mamy tutaj królową denarów, dziesiątkę mieczy i piątkę buław. Wy idąc na noże trochę, Wywalczycie swoje, będąc nieprzyjemnym, będąc takim bezpośrednim, twardym, mocnym, zdecydowanym, właśnie adekwatnym, szacunek, egzekwując szacunek wobec siebie, dopniecie sprawy. I tak jak mówię, że może warto iść na ugodę, tak, ale na ugoda wtedy dopiero może nastąpić, kiedy najpierw nastąpi właśnie konflikt i powiedzenie paru przykrych słów i postawienie sprawy jasno. I dopiero wtedy mamy konflikt, nie unikniecie tej burzy. No co wam powiem, no nie unikniecie burzy, jak chcecie spełnić marzenie, to musicie o nie zawalczyć. No i tyle. I na koniec karta anielska dla baranka. Drogie barany, proszę o przekaz anielski dla barana od waszych aniołów, opiekunów. Ametyst. Aha. Ujawnianie swojego prawdziwego ja. Kiedy pozwolisz innym poznać prawdziwego siebie, poczujesz się kochany za to, kim naprawdę jesteś. Drogi mój baranku, kochani, już wam czytam ten ametyst. Ta karta przychodzi do ciebie jako zapewnienie, że bezpiecznie jest być autentycznym i prawdziwym w kontaktach z innymi. Poczujesz się znacznie lepiej, jeśli odkryjesz swoje prawdziwe uczucia, nawet jeśli pozostali ludzie ich nie rozumieją. Tłumienie ich w sobie nie jest ani zdrowe, ani skuteczne. Pamiętaj, że ludzie mogą się nie zgadzać z innymi, a jednocześnie darzyć się wzajemną miłością. Dzieje się tak pod warunkiem, że podchodzą do swojego związku z szacunkiem. Jeśli spotkały cię nieprzyjemności tylko dlatego, że różniłeś się od innych, możesz obawiać się ujawnienia swojego prawdziwego ja. Twój anioł stróż zapewnia cię, że jesteś wyjątkowy, stworzony do specjalnego celu. Jedynym sposobem na poznanie tego celu jest ujawnienie swojej własnej unikalności. Twoje anioły kochają cię bezwarunkowo. Wiedzą, kim naprawdę jesteś, jakie są twoje marzenia oraz do czego jesteś zdolny. Pamiętaj, aby poprosić Boga i swoje anioły o podnoszenie twojej pewności siebie i nauczenie się kochania siebie miłością tak potężną, jak ta, którą oni cię darzą. Ta karta jest również znakiem, aby ukończyć projekt, który pochodzi z serca, na przykład napisać książkę, piosenkę, stworzyć dzieło sztuki bądź założyć firmę, która pomoże innym. Módl się o odwagę i o trafienie na godnych zaufania pomocnych ludzi, którzy będą szanować i wspierać Twoją podróż. Moi drodzy, życzę Wam udanego miesiąca. Dziękuję za Waszą uwagę. Przytulam do serca. Buziaki. Pa, pa.